Cześć, witajcie w kolejnym odcinku naszej serii Zagrajmy w S.T.A.L.K.E.R Cień Czarnobyla. <clears throat> Jak widzicie, rozkminiałem już, o co mu chodziło, trzeba było po prostu go wysłuchać. On nas poprowadzi w pewne miejsce, tak, bo tu zaraz wpadnie grupa żołnierzy i nas stąd wywali. <clears throat> Także tak, ja na szczęście obszukałem wszystko, więc teraz mogę się ulotnić. Tak, już słyszymy strzały. Jednak nie ma kompletnie sensu walczyć z nimi. O, gra musi mi się trochę rozhulać, więc teraz będą takie lagi malutkie. <clears throat> Aha, i jeszcze wam powiem, że nagrywam dzisiaj tylko jeden odcinek teraz.
Тут тихо. Можем подождать, пока рейд закончится.
Tutaj jest cicho, możemy przeczekać.
Серый сказал мне, что ты ищешь.
Sierej powiedział mi, czego szukasz.
Это здесь где-то, под землей.
To gdzieś tu niedaleko pod ziemią, ale nie wiem dokładnie gdzie. Bądź ostrożny i powodzenia.
Удачи.
Aha, dobra, to mamy tutaj wejść. <clears throat> Powiem wam, że gdy pierwszy raz przechodziłem tą grę, to właśnie tu bałem się najbardziej z całej gry praktycznie, bo to jeszcze nie miałem <clears throat> wtedy kontaktu tak z prawdziwym złem zony. A właśnie tu w tym kanałku się z nim zmierzymy, że tak powiem. Ha. <clears throat> Dobra, więc przeszukuję broń i dokończę wam moją opowiastkę, że dzisiaj nagrywam tylko jeden odcinek, bo się spieszę strasznie do roboty. Już właśnie się umyłem, ogoliłem, można powiedzieć, że przygotowałem i teraz hop, siadam szybko, nagrywam jeden odcinek i lecę. Dobra, <clears throat> więc widzimy się, jak już będziemy tam w środku. A robię cięcie z tego powodu, że zawsze gra mi się crashuje, jeżeli nagrywam podczas ładowania się pomiędzy lokacjami, więc cięcia muszą być tyle. Dobra, widzimy się w środku. Okej. Mamy misję zlikwidować bandytów, którzy tutaj się panoszą. Przez tego moda jest tak ciemno, a powiem wam, że jeszcze świeci mi słońce niemalże prosto w oczy. <clears throat> No to jest naprawdę teraz... tragicznie ciemno. Dobra, wyjmujemy broń, tak? Od razu z grubej rury. Spróbuję się trochę zakraść. Być takim, wiecie o co chodzi. Być takim ala snajperem, ale... Ta, ala snajperem, myśmy zauważyli. Oh boy. Wiecie co? Zapiszemy grę. Zapis, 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 zapis. Na czwartym odcineczku. <clears throat> Tak. Uff, dobra. Stresuję. Znaczy nie stresuję, tylko bardziej się boję. Trochę. Ponieważ oni są silni. Naprawdę. A jeszcze ten poziom trudności, który mam, nie jest wcale taki sielankowy. Gdzie jesteś, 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 jesteś. Dobra, zdech. Okej, jednego mamy.
Drugiego chyba mamy, tak. Dobra. Świetnie przeładuję. Wow, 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 ktoś tu do mnie chce walić. Trzeciego mamy. Dobra. O Jezu, prawdziwy wysyp was. Naprawdę jest was dużo. Całe szczęście, że okazali się idiotami, zaczęli do mnie podchodzić. Jest! Kolejnego mamy. Super! Widzicie? W takich grach najważniejszy jest spokój i opanowanie, bo jakbym zaczął panikować, to bym na stówę nie ustrzelił w tak szybkim tempie takiej ilości. Dobra. Tu mamy anomalię, więc tam lepiej nie będziemy wchodzić. A ja nie wiem, czy można przejść przez to anomalię w jakiś sposób. Powiem wam szczerze, że nigdy nie próbowałem nawet rozgryźć tego, czy można tam przejść, ale zgaduję, że chyba nie. Mój detektor pokazuje, że jeszcze jest jeden przeciwnik. Widzicie? W minimapie, w prawym dolnym rogu minimapy jest taka cyferka 1 i to chyba oznacza, że jest tu gdzieś jeden żywy przeciwnik. No, ogólnie jedna żywa osoba, czy przeciwnik, czy nie, to się okaże. A już mogę wam powiedzieć, że tu nie ma przyjaznych ludzi. Cyk, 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 cyk. Powolutku, powolutku. No naprawdę, nie ma się co spieszyć, bo można tylko sobie zaszkodzić. Powoli, powoli, powoli. Trzeba być przygotowanym. Mówię wam, <clears throat> trzeba być przygotowanym, że wróg może być w każdym miejscu. Jest! O nie, sorry, co to jest? To jest jakaś rura. Jezu, myślałem, że to przeciwnik. Dobra. Ośmielę się tu zajrzeć. Nie ma. Teraz zobaczymy w środku. Skradam się, to też nie jestem w... Oni nie mogą mnie zauważyć. Znaczy zorientować się, gdzie ja jestem. Bo jestem teraz w pozycji przykucniętej. I to jest duży plus, bo jakbym chodził... O, widzicie! Może nożem go załatwię. Fajnie by było. Ach, te moje załatwianie nożem. Fuck, dostałem. Wow, dobra, zlikwidowani. Kurde, ja chciałem go nożem załatwić. Okej, zlikwidowani, więc możemy ich przeszukać. To jest kałach AKM, też mam AKM, więc nie potrzebuję drugiego. Chyba że ten jego jest w lepszym stanie. Mój jest taki, a jego jest... Uuu, jego jest zajebisty, a mój był do dupy, więc... Ej, ale to jest inna broń. Ja mam U, 2U, a on... To on ma jeszcze lepszą broń w ogóle niż ja. To jest inny rodzaj, dobra. To robimy taki myk, że zamieniamy bronię. Ale jeszcze póki co będziemy walczyć Tą poprzednią spluwą, którą mamy chyba tu, tak właśnie. Póki mamy amunicję, to nie będziemy sobie jej oszczędzać. Dobra, widzę, że ten koleś też ma ammo do tego. I ma nawet trochę lepszą... Ale dobra, nie będziemy wymienić. Może się nie zatnie. O, naboje do obrzyna już nie. Nie, powiem wam, że już będziemy powoli rezygnować z obrzyna. Bo już ta broń robi się mało skuteczna na przeciwników, którzy są tutaj. Dobra, kolejny. Tu w ogóle <laughs> samobójcy jak mi zaczęli podchodzić pod spluwę. Czekajcie, jest coś jeszcze? Jest, no pewnie, że jest. Dobra. Wszystko. Okej, mamy wpis do amunicji. Bolączką tej gry, jeżeli ktoś nieumiejętnie gra, to strasznie ma problem z brakiem amunicji. Ale ja wam tu pokazuję mniej więcej, jak trzeba się zachowywać. Trzeba być po prostu mądrym, trzeba kalkulować, jaka amunicja jest do czego i ogólnie obchodzić się bardzo ostrożnie z wydawaniem tej amunicji. Znaczy z wydawaniem. Zapiszę grę. No, żeby nie wystrzelać wszystkiego, no wiadomo. Im masz mniej, tym staraj się mądrzej strzelać. Dobra, kucamy sobie i lecimy dalej. Wątpię, żebym przeszedł wszystko w jednym odcinku. Tak więc pewnie ta lokacja zajmie mi dwa odcinki. Tu jest jakaś anomalia. Kolejna, jeszcze jedna, jeszcze jedna i jeszcze jedna. Czy tu jest coś ciekawego? W tym korytarzu chyba nie. O, detektor mi wyczuł, że jest jedna osoba. A ja chyba tu widzę artefakt. Nie, to jest jakaś mina, co to jest? A, to jest świeczka zwykła. Tak? Tak. Niestety ta świeczka gówno daje. O, w dupencję, wybaczcie, naprawdę, przepraszam was, że tak zapisuję co chwilę, ale ja już czuję ten strach. Czuję ten strach, ta niebezpieczna atmosfera, która panuje wszem i wobec. Może zgasimy lampkę? A może nie, gówno widać. O Jezu, kochany, dlaczego tu nic nie widać? A, pamiętam. <clears throat> Tu prawdopodobnie spotkamy się z pierwszym stworem i jak dobrze to rozegramy, to ten stwór, jeden z tych poważnych stworów, tych ciężkich, to ten stwór zaatakuje przeciwników, a nie nas. Ale w razie czego, jakby chciał zaatakować nas, to sobie już przyszykujemy dubeltówkę, znaczy dubeltówkę, obrzyn, bo on jest skuteczniejszy na potwory. Widzicie? Nic nie widać, ale już go słychać.
W sumie nawet jakby było... O nie, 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 nie. Spieprzaj, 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 spieprzaj. Jezu! Jest, trafiłem go. Kurwa mać! Koniec gry. Fuck, zabił mnie. Ach, dobra, <laughs> widzimy się za chwilę. Okej, witajcie ponownie. Oczywiście ja wtedy się nie uleczyłem, więc dlatego tak szybko mnie załatwił. A teraz spróbujemy go rozwalić taktycznie, tylko... Ja nawet się zbliżam do monitora, ale ja go nie widzę. Dobra, on już nas chyba zobaczył, bo zaczął się drzeć. Chodźmy do jednego źródła światła, które jest tylko tu. Dobrze, że te anomalie świecą trochę. Nie, wycofał się chyba. O Boże, ale jest trudno. No, ten mod robi taki <clears throat> ciemny klimat, że nie idzie nic zobaczyć. Dobra, powiem wam, że niedługo będziemy musieli się wycofać, bo jak tu wkroczą bandyci... Aha. Telefon. Dobra, więc zaraz wrócę. Aha, okej. Miałem telefon, który musiałem odebrać. Ach. Co mnie trochę wybiło z klimatu i z rytmu gry, no ale cóż. Dobra, to jest jakieś wejście? Aha. Kurde, szykuje się naprawdę niebezpieczna robótka. Nie widzę tu żadnych przeciwników, ani tych zmutowanych, ani tych... Ale zaraz, tam było jakieś światło, tam ktoś świecił latarką. Fuck. Nie, zmieniam broń, nie ma takiej opcji. Muszę mieć coś na długi dystans. Nie wiem, albo mi się wydaje, albo... Kurwa, słyszałem też tego krwiopijcę całego, bo już wam mogę zdradzić, co to tu jest. Tu jest krwiopijca. <clears throat> On ma taki swój system ataku, że robi się niewidzialny i tylko oczka widać. Fuck. I wysysa z nas krew i tymi pazurami nas rozszarpuje, jak to widzieliście wcześniej. Chociaż w sumie nie widzieliście, bo raz, że jest ciemno, on wtedy był niewidoczny. To dwa. Dobra, czas się ruszyć. Kurde, ale powiem wam, że gdy grałem bez moda, to tu już miałem niezłą walkę. Na razie tutaj nikogo nie ma. A jak oni chcą nas... O, muszę zapisać. Jak oni chcą nas wpędzić w zasadzkę, w pułapkę tak zwaną, to by było nieciekawie. Dobra, ale to nic, idziemy. Aha, aha. Kim jesteś? To światełko, co to jest za światełko? Ta.
Nic nie widzę! Ja cię A, rzucaję granatami. Ej, może ja też rzucę granatem. Tylko gdzie mam granat? Fucking, dobra, mam. Nie rzuciłem zbyt daleko? Zbyt, zbyt blisko raczej. Dobra. Dobra, może to ich jakoś przestraszy. Gnij, frajerze. Padł? Ależ skąd? Haha, dlaczego ja nic nie widzę? Fajnie, że ta gra jest na tyle realistyczna, ale... Kurwa! Znowu mnie zabili, widzicie? I to jest dobra gra, bo to jest trudna gra. Wiele wymaga od gracza. Dobra, zaraz wrócę. Okej, próba numer 3 można powiedzieć dzisiaj. Teraz tak, teraz wiemy, że oni stąd wyjdą. Niestety mamy takie ograniczenie widoczności, że to jest masakra. No ten mod sprawia, że gra jest trudniejsza. Och, ja nie wiem, jak wy to będziecie na YouTubie oglądać. Fuck. Śmieć rzuca granatami, frajer. Wow, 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 wow. Odsłoniłem się. Czy jest tu ktoś? Kurwa, no nieśmiertelny frajer. Dobra, zginął. Apteczka, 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 apteczka. Dobra, kolejny. Chyba też zginął. O, w dupencję. Jeszcze jeden. Fuck, tylko skąd? Dobra, zabiłem dwóch, to już jest sukces, więc zapisujemy grę. Trochę spanikowałem i sami widzieliście, ile ja naboi zużyłem, ale na szczęście te naboje są z tej broni, którą już chcemy wyrzucić, więc można sobie pozwolić na strzelanie. Dobra, widzę, że tu wyjdzie kolejny. Na radarze jest wskaźnik czwórka, to znaczy, że ich jest czterech jeszcze. Chodź do wujka, chodź do wujka. Chodź do wujka, mały śmierdzący... No, zginął. Okej. Wow. Granatami rzucają. Czekajcie, tylko 11 kulek mam, muszę przeładować. Jest tu ktoś? Jest tu ktoś! Frajerzy. I to dwójka. Broń się zacięła. Fuck, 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 fuck. A ja nie wiem, gdzie jestem. Wow, musiałem się wycofać. Spanikowałem. Dobra. Zdech, zdech. Jezu, zabijam ich i zabijam, a tu nadal pokazuje mi wskaźnik czwórki.
Ach. Ile oni mogą mieć życia? Zdech. Ty, ktoś do mnie wali, tylko nie wiem z której strony. Stąd? Niemożliwe, że stąd. Otoczyli mnie? Nie, to jest niemożliwe. Jakby mnie otoczyli, to już bym zginął. Dobra, oczywiście wybaczcie za przerywnik w postaci zapisu. No ale muszę. Muszę, bym sobie nie darował, że tylu zabiłem, a sam zginąłem. Bez zapisu. Dobra. Tu jest jeszcze niby trójka. Gdzie? Z której strony? Jezu, stąd. Dobra, mam. Okej, wycofajmy się trochę, tak żeby nie być w zasięgu tych drzwi, czy tego przejścia i czekajmy na ich ruch. W sumie... Ja rzuciłem granat, bo nie wiem. Chyba śrubę rzuciłem, ja pierdzielę. Gdzie jest ten granat? Rura, lornetka, granat jest, dobra. Granat jest pod czwórką, muszę zapamiętać. Dobra. I teraz robimy jak SWAT, czyli rzuciliśmy dwa granaty i wchodzimy. Oni się trochę wycofali. Teraz zapewne przyjdą, ale ja już jestem tutaj. A? Cwaniaczek. <laughs> Jak się szybko schował. Dobra. Teraz pewnie będzie kucał. Znając życie. Znając ich technikę i taktykę. A, wyszedł z drugiego wyjścia. Co za flet. Dobra. Czekamy. Cierpliwość jest najważniejsza. Cierpliwość drogą do sukcesu. Jest! Zdech! Świetnie, jeszcze dwóch. Jeszcze dwóch i będziemy mogli ich przeszukać. Dobra, trochę przykozaczę, ale się zbliżę do nich. Wow, tu nie było przejścia, on tu sobie stał sam. Dobra, tu jest przejście, tak? Ale nie widzę tu nikogo. Kurwa, znowu czwórka. Dobra, powoli zaczniemy ich przeszukiwać. Tu jest gdzieś ciało, ale ja nie widzę go wcale. Bez kitu. Radar mi podpowiada, że jest gdzieś tu. Ale jest tak ciemno. O, widzę rączkę. Tu jesteś. Hops, dobra. 5 osób? Fucking. Dużo strasznie.
Hops. Chlebek też się przyda. Oczywiście pamiętajcie, jeżeli wy będziecie przechodzić do gry, pamiętajcie o skradaniu. Wtedy oni nie mogą wyczaić, w którym miejscu wy jesteście i macie sporą przewagę. Znaczy, jest wtedy w sumie na remis, bo ani wy nie wiecie, gdzie oni są, ani oni nie wiedzą, gdzie wy jesteście. A gdy się nie skradacie, to oni was mniej więcej wyczuwają. Cześć. Dobra. Zapiszę grę. Nie było tej pijawki. Ja nie wiem, co się z nią stało. Czyżby, nie wiem, czyżby oni zabili ją? Nie wiem. Kurde, powinienem już kończyć odcinek. Fuck. Ale tak mi się nie chce. Dobra, pozbieramy te ciała. Wow! Masz się skradać, hangar. Dobra, pozbieramy te ciała i wtedy skończymy. Fryk, fryk, fryk. Dobra. Next. Następny pan. Sporo osób zabiliśmy dzisiaj. Hops. Ale wstyd, że sami zginęliśmy sporo razy. Jezu, radar mi pokazuje, że jest 5 osób. O, w dupę. O, w dupę. Tu jest kolejny. I to jest chyba ostatni, tak? Tak. <gasps> Masz przeciwpromienne leki, super. Fajnie, przydadzą się. One są strasznie drogie, więc opłaca się je zbierać z trupów. Och, dobra. O, w dupę! Dobra, szósteczka to był granat, tak? Nie, piątka to był granat. Dobra. Jak ty przeżyłeś? W flecie. Przecież rzuciłem granat. Dobra. Zdech. I znowu czwórka. Oh boy. No widzicie. Wow. Fuck, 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 fuck. Jezu, nieśmiertelni. Dobra. Bandaże czy coś podobnego. Okej. I tak. I teraz... O, w tym niebezpiecznym miejscu pożegnam się z wami, bo już jest 23 minuta prawie. Dobra. Mam nadzieję, że się podobało i... <laughs> O, w dupę! O, dobra, jeszcze go załatwimy. O nie, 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 ja chyba krwawię, dobra. Widzicie, nie mogę nawet przerwać gry, bo cwaniaki tutaj wychodzą. Uff, dobra, muszę pamiętać, żeby być uważnym. Zapisz grę. Zrobimy sobie odcinek 5, zapisz, no i tyle. Więc ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że cokolwiek widzieliście i że odcinek wam się podobał. Pamiętajcie o łapkach w górę, łapkach w górę. A, nie mogę się wysłowić. No, mnie jeszcze czeka obróbka, a jak wrócę z roboty, to sobie wyrenderuję. Ja będę spał, a odcinki będą się renderować. Znaczy ten odcinek tylko.
Dobrze, więc to był CorAngar, trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!